Witam serdecznie wszystkie zodiakalne byki i zapraszam Was na horoskop na miesiąc listopad. Aura tego miesiąca dla Was tutaj pokazuje się w kartach siódemki denarów i dwójki mieczy. Moi kochani, tutaj będzie to miesiąc bardzo taki produktywny, bardzo wyjątkowy, jeżeli chodzi o tworzenie nowych idei, nowych pomysłów, sianie nowych planów w swoją życiową rzeczywistość. A więc tutaj w tym miesiącu większość z Was, moje kochane byki, rozpocznie coś, co będzie dla Was bardzo ważne i co będzie mogło, co przyniesie duże korzyści w późniejszym terminie. Mogą to być jakieś umowy, może to być początek firmy, może to być początek jakiejś działalności, która na początku wcale nie musi być firmą, ale skupiać się jakby wokół Was, waszego hobby i dopiero później przerodzić się w coś takiego bardziej konkretniejszego. Cokolwiek by to było, ten miesiąc zapoczątkuje Wam coś dobrego, coś, co da Wam, co przyniesie Wam oczekiwane plony. Co będzie się działo w sprawach zawodowych? I mamy tutaj kartę kapłana i kartę dwójki pucharów. Moi drodzy, albo jakieś szkolenia tutaj u Was będą, albo będzie to otrzymanie lepszej propozycji pracy, albo będzie to awans, będzie to jakiś list pochwalny, docenienie Waszych usług, Waszych działań. Moi drodzy, jest to bardzo dobra karta, są to bardzo dobre karty raczej, które pokazują Wam, że w tym miesiącu albo otrzymacie oczekiwany awans, jakiś bonus, może przeniesienie, na które czekacie, może tutaj otrzymacie podwyżkę, a może po prostu będzie to informacja o czymś, co może nastąpić troszeczkę później, ale Wy już tą informację w tym miesiącu otrzymacie. A więc bardzo dobre informacje w sprawach zawodowych. Dla tych, którzy szukają nowej pracy, również są to bardzo dobre, bardzo dobre tutaj karty. Tak jak powiedziałam, mogą to być różnego rodzaju szkolenia, wyjazdy, ale coś, co bardzo Wam się spodoba i coś, na co czekacie, co z chęcią do swojego życia przygarniecie. Co będzie się działo w sprawach finansowych? I mamy tutaj dziewiątkę pucharów i mamy asa denarów. Wygląda na to, tak w pierwszy rzut oka, jakbyście, to co przychodzi mi do głowy, to jakbyście po prostu w tym miesiącu, jeżeli chodzi o finanse, to skupili się na sobie. Kupili sobie wreszcie coś, na co czekacie, coś, co jest Wam potrzebne, na co odkładaliście długo, albo po prostu coś, co sami odkładaliście zbyt długo i teraz już przychodzi ta taka możliwość spełnienia tych marzeń, Nadziei związanych właśnie z tym czymś. Taka niespodzianka zrobiona samemu sobie. Pokazuję tutaj, że będzie to zadowolenie. Mogą oczywiście te karty wskazywać na dodatkowe pieniądze, dodatkowe bonusy z pracy i z tych dochodów, które macie, a więc mogą mieć również, ponieważ jest tutaj dziewiątka pucharów, mogą to być jakieś dodatkowe pieniądze od osoby, która bardzo Was kocha, która jest Wam bliska i Wy jesteście bardzo bliscy jej, bardzo ważni dla tej osoby. Co będzie się działo w sprawach uczuciowych? Mamy tutaj najpierw te byki, które już są w związku. I mamy Króla Mieczy i Słońce. Te karty przede wszystkim mogą mówić o tym, że pojawią się jakieś ważne sprawy związane bezpośrednio z waszym małżeństwem, czyli coś, co jest wspólne, bardzo wspólnego, a więc albo jakieś pożyczki, temat pożyczki, a tutaj wyjdzie na wierzch i trzeba będzie mocno się nim zająć, albo temat wspólnego domu, albo będą tutaj ostateczne takie decyzje odnośnie waszego ślubu, czy tego, który ma się odbyć dopiero, czy tego, co z tym waszym ślubem ma dalej być, ma dalej się zadziać, bo w różnej sytuacji, moje kochane byki, w tym momencie jesteście. <clears throat> Jeżeli któreś z Was ma ojca spod znaku powietrza, czyli wodnik, bliźniak albo waga, to ten miesiąc może być poświęcony właśnie jemu i jego sprawom. Co u byków, które są samotne? Mamy ósemkę mieczy i mamy tutaj kartę wieży. Moi drodzy, taki labirynt i wybuch wulkanu. A więc coś tutaj mocno wami zatrzęsie. Zaczniecie być może wspominać swój poprzedni związek i wyrzucać sobie, dlaczego doszło do rozstania, albo dlaczego daliście się wpędzić w taką, no nazwijmy to, pułapkę, tak? Jednak ósemka mieczy jest kartą depresyjną, jest kartą takiego labiryntu, czyli tutaj, jeżeli chodzi o wasze sprawy uczuciowe i stan psychiczny powiązany z nimi, to tak kiepsko to wygląda, tak? Dlatego bardzo proszę, żebyście nie dopuszczali do tego, żeby zbyt głęboko wspominać jakieś stare sprawy. Jeżeli będziecie widzieli, że zaczynacie wpadać w taką melancholię, taki stan wspominam, wspominam i końca tego nie widać, to poszukajcie kontaktu z swoimi przyjaciółmi, ze znajomymi, z kolegami, wyjdźcie gdzieś, rozerwijcie się trochę, zróbcie coś dla siebie. Nie pozwólcie, żeby te myśli was dopadły i całkowicie tutaj wami zawładnęły.
Jeżeli chodzi o nowe znajomości, te karty tych znajomości nie wykluczają, wręcz przeciwnie, mogą mówić, że jakaś znajomość, jakaś nowa osoba może Was trochę w kozi róg zapędzić, czyli od pierwszej chwili będzie to bardzo mocne, bardzo żywiołowe i aż za mocne, bym powiedziała, tak? Dlatego troszeczkę wolniej, jeżeli taką osobę poznacie, troszeczkę wolniej. Dolejcie troszeczkę wody do wina, jak tutaj mówi się w Grecji, żeby nie było za mocno i zbyt ogniście, bo później z tego labiryntu nie będziecie mogli się wydostać. A jakie tutaj niespodzianki czekają Was, moje drogie byki? Mamy tutaj siódemkę buław i na niej boginię Artemidę, a więc jakieś polowanie tutaj się zapowiada, jakieś działania takie. Już pomijam to, że mogą dotyczyć zwierząt, a więc możecie kupić coś zwierzaka, wziąć ze schroniska, możecie dostać w prezencie jakiegoś zwierzaka, tak? To jest również też możliwe, ale oprócz tego jeszcze tutaj pojawia się również królowa pucharów. I to taki obraz, który mi przychodzi przede wszystkim do głowy, to jest to albo, że jakaś królowa pucharów na Was zapoluje w tym miesiącu, albo Wy zaczniecie polować na jakąś królową pucharów, czyli osobę ciepłą, serdeczną, otwartą, pełną uczuć, wylewną. No i trochę się tutaj tu <laughs> pokrywa u osób samotnych, że może to być taki wulkan uczuciowy, czyli bardzo wszystko jedno z drugim gra. A więc, moi drodzy, uważajcie na zbyt szybkie, zbyt gwałtowne, zbyt mocne lokowanie swoich uczuć w tym miesiącu. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Zapraszam ponownie za miesiąc. Zapraszam również potrzebujących na sesje indywidualne i na sesje, na warsztaty właściwie z kartami Lenormand albo z kartami tarotowymi, albo też <clears throat> z kartami Diament Duszy. Proszę o subskrypcję i do usłyszenia.